Sztandar wojskowy wprowadzić.
Poczet. Baczność. Spocz. Prawo. Zwrot. Za mną. Marsz. Poczet. Stój. Lewo. Zwrot. Spocz.
Kochani, drodzy czcigodni przyjaciele naszego kochanego jubilata, pana Władysława, gromadzi nas dzisiaj szczególna chwila. Pragniemy Bogu, Trójcy Jedynemu, podziękować za dar Jego życia i podziękować za Jego wielką miłość do naszej umiłowanej Ojczyzny Polski. Można by tu przytoczyć fragment wiersza, który mówi: jakżeś Polsko wielka i wspaniała, żeś tak wspaniałych synów sobie wychowała. Synów, dla których miłość do Ciebie jest cenniejsza niż życie. Dzisiaj się gromadzimy i ta Ewangelia, zobaczcie, jak pięknie nawiązuje do dzisiejszego święta. Wstań, weź swoje łoże i idź. Czy ktokolwiek w Europie myślał, że Polska się odrodzi? Czy Polacy o tym myśleli, że kiedyś będą wolnym narodem? Nasz kochany marszałek, patron strzelców, Józef Piłsudski w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku we Lwowie zakładał strzelca, mówiąc o miłości do ojczyzny, patrzyli na niego z niedowierzaniem. Ale było to jeszcze coś. To, co niestety dzisiaj powoli już obumiera. Był ten przekaz rodzinny. Wtedy, gdy car, gdy zaborcy zlikwidowali szkoły, zabraniali nawet mówić po polsku, to właśnie kolebką był Kościół wiary i kolebką był dom rodzinny. Bardzo często mężowie, dziadkowie, synowie byli zsyłani na Sybir, biorąc udział w różnych powstaniach. Ale dzieci słuchały opowieści swoich babci, które opowiadały o tym, z jakiego rodu pochodzą, gdzie walczyli ich dziadkowie. Mówili o tym, że Polska kiedyś była pięknym królestwem, była wielkim królestwem, z którym się liczyli wszyscy. I zobaczcie, kochani, że dom rodzinny stał się tą kolebką poczucia i wychowania w patriotyzmie. Dzisiaj niestety z żalem muszę to stwierdzić, jako kapłan tego już nie ma.
Gdy dane mi było uczyć nie tak daleko w Tomaszowie, w szkole, uczyłem w gimnazjum, pozwólcie, że się podzielę takim przykrym dla mnie doświadczeniem. Przyszedł do mnie taki młody chłopak, mój uczeń, i mówi do mnie tak, cytuję: jak ksiądz chce, mogę księdzu ten medal kopsnąć za pięć dyszek. I ja się patrzę, a jest to medal nadawany dywizji generała Maczka za szczególne bohaterstwo. Miał to po dziadku. Z tyłu był wbity numer. Po tym numerze doszedłem, że jego dziadek z palącego się Shermana, Shermana, przepraszam, wyciągnął swoich współtowarzyszy. Jeszcze z drugiego, ci, którzy już byli ranni, jeszcze zdjął ich z płyty tego czołgu. Za to dostał ten medal. Pomyśl, jakie bohaterstwo. A dla wnuka warte było to pięć dyszek. pięćdziesiąt złotych. Bo chciał sobie dować, doładować konto do komórki. Czy to nie jest dramat? I rodzi się pytanie, dlaczego on tak postąpił? Dlaczego tak chciał uczynić? Dlatego, że nikt mu nie przekazał, nikt nie wpoił, nikt nie uczył go miłości do ojczyzny. I proszę zobaczyć, że wolność nie jest nam dana raz na zawsze. Jak mówił marszałek Józef Piłsudski. Jeżeli nie zwrócimy uwagi, nie będziemy się troszczyć o przekaz i wpajanie w młodzieży poczucia patriotyzmu, przyjdzie taki czas, że kiedyś Polska może z mapy świata zniknąć. A może ten czas już nadchodzi. Zostaliśmy nie tylko zaatakowani przez Niemców, któryśmy się spodziewali, ale także i Rosjan. Nieważne, czy powiemy Związek Radziecki, czy Rosja Sowiecka, ale to byli Rosjanie. Pod przywództwem Stalina siedemnastego września wojska ich wkroczyły do Polski. Dawnej ziemi Rzeczpospolitej, teraz mówimy Ukraina, Białoruś, Litwa. Tam kiedyś mieszkali Polacy. Pomyślmy, co się stało z tymi, którzy stali w strażnicach, co się działo z tymi pojedynczymi oddziałami Wojska Polskiego. Pomyślmy o tych, którzy tam bronili. Pomyślmy o obrońcach Grodna. Popatrz, drogi bracie i siostro, ile lat trzeba było czekać, żebyśmy wreszcie mogli poznać dramat Grodna, dramat harcerzy, dramat tych dzieci, którzy walczyli w obronie swego miasta. I to, co ich za to spotykało. Gdy czyta się zapiski, wspomnienia, jak byli przywiązywani, jak czołgami, gąsienicami rozjeżdżano ich.
To tylko człowiek bez skrupułów, bez jakiejkolwiek wartości z tego zdolny. I dzisiaj się rodzi pytanie, dlaczego nie chcemy o tym mówić? Dlaczego nie chcemy pokazać tego piękna? Dzisiaj, gdy żyjemy w dobie pełnego luksusu, żyjemy już innymi wartościami. A to pokolenie, do którego należy nasz kochany dzisiejszy jubilat, pan Władysław, jest to pokolenie, które się wychowywało na poczuciu miłości do ojczyzny. Ja sobie tak jako kapłan, który już ma trochę lat, bo już pięćdziesiąt w sumie osiem i niedługo przyjdzie czas, że też pójdę, jak mówimy, na wieczną wartę tam do, do nieba, się spotkam z tymi, dla których miłość do ojczyzny była cenniejsza niż życie. Proszę sobie myślę, Panie Boże, ile w tych ludziach było heroizmu, było tej miłości, że zostawiał swój dom rodzinny, ojca, matkę, przez granicę się przedzierał, żeby dostać się do oddziału Wojska Polskiego. Zostawiał swoją dziewczynę, zostawiał żonę, zostawiał dzieci, bo koledzy idą, to ja też. Bo muszę walczyć, by moja ojczyzna była wolna. Pomyślcie o tych, kochani, co byli wywożeni na wschód. Tutaj nasz kochany pan poseł, będąc u mnie w Tuczempach, między innymi widział taką płytę. Polacy wywiezieni na Sybir. Gdzie wyobraźcie sobie, na przykład w lutym wystarczyło dwa dni, dosłownie dwa dni, by dwieście dwadzieścia tysięcy Polaków wywieźć. dwadzieścia dwa tysiące Polaków wywieźć. To się w głowie nie mieści. Jaki to był potężny aparat represji. I ci ludzie, zobaczcie, oni tam byli wywożeni na nieludzką ziemię. Dzisiaj, gdy trochę spadnie śnieg, narzekamy, zimno, warunki złe. A co mieli mówić ci, którzy w tych bydlęcych wagonach jechali na Sybir? Gdzie często rano przyjeżdżały samochody wywożonych, dano im piętnaście minut na spakowanie, bagaż dwadzieścia kilogramów, nie wiadomo co brać, ale oni wiedzieli, co brać. Zawsze z sobą zabierali obraz. Najczęściej był to obraz Matki Boskiej, Częstochowskiej, Sokalskiej. Zabierali obraz i tam się modlili. Jakie są dramatyczne wspomnienia matek, które trzymając swoje dzieci, w pewnej chwili te dzieci niestety wskutek zimna zamarzały. Pociąg się zatrzymuje, wchodzą czekiści, przeglądają, kto martwy, wyrzucają w las. I matka z przerażeniem, nie wyrywając dziecko, brat na to patrzy, są bezradni.
Jakże przejmujące jest wspomnienie pewnego kapłana, tutaj wam na pewno znanego, który został wywieziony i tam właśnie był świadkiem tych scen. Był także świadkiem, jak zmarł mu ojciec, a ciało jego zostało na taką dużą hałdę ciał przekładanych gałęziami składowanych. Gdy byliśmy z Bogiem zjednoczeni. Jakże przejmujący jest film o gułagach Syberii, który miałem okazję oglądać. I w pewnej chwili kamerzysta, tak jak tutaj ten pan nas fotografuje, najeżdża kamerą i na brusie drzewa jest wygrawerowany wizerunek Matki Boskiej, a pod spodem napis: Ojczyznę wolną racz nam przywrócić, Panie. Jak sądzisz? Ten wizerunek ktoś wyrył w drzewie, bo mu się nudziło? Czy może dlatego, że przed tym wizerunkiem, zanim poszli spać, cały barak się zbierał i się modlili? Dzisiaj rodzi się pytanie. Pytanie, które pozwolę sobie zadać, cośmy zrobili z naszą Polską. Dlaczego nie chcemy wracać do tego, czym Polska żyła w okresie międzywojennym? Mówimy o poczuciu patriotyzmu. Zobaczcie, wystarczyło dwadzieścia lat wolnego państwa polskiego, a się pojawiła ta piękna miłość do ojczyzny, którego dzisiaj tym pięknym, szlachetnym przykładem jest obecny pan Władysław. Czy musiał walczyć? Czy nie mógł żyć swoim życiem, przeczekać tę wojnę? Nie miał planów i marzeń, tak jak jego koledzy, ale było coś ważniejszego od woli ojca i woli matki. Była ta miłość, której na imię Polska. I dlatego dzisiaj też to, co mówił między innymi także znany nam Jan Zamoyski, często porównywany to z cytatem Jana Kochanowskiego: takiej będą Rzeczypospolitej dzieje, jakiej młodzieży wychowanie. W parafii, w której ja pracuję, w Tuczempach, przed wojną był nauczyciel, dyrektor szkoły w stopniu porucznika. On organizował jasełka, spotkania, sztuki z młodzieżą były przedstawiane. On pokazywał piękno polskości. I gdy w trzydziestym dziewiątym roku został wcielony do rezerwy i pod Włodzimierzem wskutek błędnych decyzji dowódców został wzięty do niewoli z całym oddziałem.
Żona, gdy się dowiedziała, wzięła wszystkie kosztowności, jakie miała, do Włodzimierza nie jest daleko, bo to zaraz za Hrubieszowem. Udała się do dowódcy rosyjskiego, prosząc o spotkanie. Jak to kobieta się rozpłakała i na stole jego biurka położyła te wszystkie kosztowności, łańcuszki złote, obrączki swoje, wszystko. I prosiła, żeby on pozwolił, by jej mąż mógł do niej wrócić. Ten, widząc to wszystko, miał sobie jeszcze chyba resztki człowieczeństwa. Mówi: dobrze. Wezwał adiutanta, ten przyszedł, podał mu imię, nazwisko i on przyszedł. Rozmawiają, on jest tego świadkiem. A ona go prosi, mówi: jesteś wolny, chodź, idziemy, wracaj do domu, tam jest dwoje twoich synów, oni cię bardzo potrzebują. Jak kobieta tylko może, klęka, obejmuje swego męża, klęka i prosi. A on przeżywa dramat w swoim sercu. Żona, której ślubował miłość i wierność aż do śmierci. Dzieci, których jest ojcem. I żołnierze, którymi dowodzi, i przysięgę, którą złożył. Co wybiera? Po chwili mówi do swojej żony, podnosząc ją z kolan: wybacz, ale ja nie mogę, bo ja jestem ich dowódcą. Ona mówi: ale jesteś się w niewoli, ty już nie dowodzisz. Ja jestem ich dowódcą i za nich jestem odpowiedzialny. Ucałował, przytulił. Zrobił trzy kroki do tyłu, oddał honor, odwrócił się i poszedł do swoich. Michał Matas, porucznik Wojska Polskiego, został zamordowany w Katyniu. Wierny do końca przysiędze, którą złożył.
Dlaczego to mówię? Dlatego mówię, żebyśmy sobie uświadomili, że ile nam jeszcze brakuje do tego pokolenia rocznik dwudziesty. Do tych, dla których miłość do ojczyzny była cenniejsza niż życie. Tego roku dane mi było być na Monte Cassino, gdzie wspólnie mogłem celebrować mszę świętą z biskupem Polowym. I patrzyłem na te napisy. Gdy to mówię do was, mi się cisną łzy i płyną łzy po moich policzkach, bo patrzę i widzę dwadzieścia jeden lat, urodzony w Warężu, urodzony w Poznaniu, urodzony w Warszawie, urodzony w Lublinie, urodzony w Równem. Popatrz, jaka była ich droga. Często to byli ci, którzy się zmagali z Syberią, z niewolą, z chorobami tropikalnymi, którzy tam pod Monte Cassino przelewali krew, bo chcieli ojczyzny wolnej, suwerennej, niepodległej, mimo że ona już została sprzedana. Miłość cenniejsza niż życie. I zobacz, że my jesteśmy karłami na głowach herosów, tych, których już nie ma, którzy gdzieś tam leżą pod Narwikiem, wspomniany Monte Cassino, Falaise, czy pod Lenino. Bo przecież też tam walczyli Polacy. I słynna wypowiedź Stalina do tego, który był odpowiedzialny i tą front organizował: poślij ich tam, żeby już nie wrócili. W ten sposób rozwiążemy problem Polaków. Myślę, że tutaj obecni przedstawiciele służb mundurowych, zwłaszcza wojskowi, doskonale znają i wiedzą, że Polacy zostali posłani na śmierć, licząc na to, że nie przejdą, nie przeżyją. A z tyłu za nimi oddziały z karabinami maszynowymi strzelały, gdy ktoś próbował się cofnąć, wrócić. Popatrz, tyle polskiej krwi. Także i tam na Wołyniu.
Przelany. Dlaczego? Bo byliśmy Polakami. Bo jesteśmy Polakami. Bo jesteśmy narodem, który ma jakże przepiękną tradycję, historię. Narodem, który ma wielkich, wspaniałych bohaterów. Że gdyby nie takie osoby jak obecny tutaj pan Władysław i ci, którzy już ich nie ma pośród nas, a których ciała spoczywają w polskiej ziemi nie tylko, dzisiaj by ich nie było. W tych pięknych, zielonych mundurach. W wolnym czasie wracajcie do tradycji, do historii. Szukajcie, odnajdujcie, rozmawiajcie o tym. Odnajdujcie, odnajdujcie groby tych, którzy spoczywają na waszych cmentarzach. Znał pan Władysław, z którymi się przyjaźnił, z którymi walczył. Część z nich zginęła w walce, część zginęła w obozach koncentracyjnych. Część dożyła starości i odeszła z tego świata. On jest jakby ich wysłannikiem. I dzisiaj przez niego on prosi nas, uczyńcie wszystko, byście nie zmarnowali daniny krwi i męczeństwa, które moje pokolenie złożyło. Z tym się wiąże to wszystko. Uczyńmy wszystko, by miłość do ojczyzny przetrwała, a nasze dzieci, nasze wnuki by były dumne z przepięknej spuścizny historycznej naszych przodków. Amen. Pamiętaj, dobry, kochany Ojcze, o naszym dzisiejszym jubilacie, Panie Władysławie. Prosimy Cię, obdarzaj go swoją miłością, hojnie błogosław każdy dzień jego życia, obdarzaj go łaską zdrowia.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Oczy. Stój! Prawo, zwrot! Baczność! Prawo, patrz! Baczność! Prawo, zwrot! Za mną! Marsz!